Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Witold Śruta i chodzę na tirówki z buta. Witam w drugim odcinku Mistera Grochowa. Ja nazywam się Witold Śruta, a w moich spodniach mieszka Boruta. To taka informacja dla pań. Dzień dobry państwu, ja nazywam się Witold Śruta, co na pierwszej randce wkłada garnitur. Dzień dobry państwu, nazywam się Witold Śruta i zjadłem zęby na programach telewizyjnych. Dzień dobry państwu, jestem Witold Śruta, a mały sięga mi do buta. I to jak stoję na stołku. Tak. Dzień dobry państwu, witamy po przerwie wakacyjnej w kolejnym Misterze Grochowa. Ja nazywam się Śruta Witek, co zaliczył kilka psitek. I to w tym roku. <laughs> No, może trochę przesadziłem, bo dokładnie to jedną, ale kilka razy, bo dwa to już kilka. Kochani oraz widzowie, witam w kolejnym odcinku Mistera Grochowa. Ja jestem Wituś Śrutek, który w paniach wzbudza smutek, <laughs> hehe, bo nie wszystkie mogą mieć ze mną przyjemność. Nie no, żartowałem. Tak na serio to nie jestem wybredny. No chyba, że już naprawdę taki bazyl do przesady, to wtedy to już tylko trójkącik. Razem z czarodziejką Wódeczką. Także po programie zapraszam na zaczarowaną randkę. Dzień dobry państwu, witam w kolejnym odcinku Mistera Grochowa. Ja nazywam się Witold Śrutek i mam mały żal do wszystkich, że mnie wywalili z programu dwa odcinki temu. No ale wszystko co dobre musi się skończyć, dlatego jestem z powrotem. Dzień dobry państwu, witam, witam, witam. Ja jestem Witold Śruta, co w majtkach ma liliputa. To znaczy ogromnego kuta. Dzień dobry, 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 dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Mistera Grochowa, przy którym każdy inny teleturniej się chowa do dupy. Ja nazywam się Witold Śruta i lubię, jak mi laska ciągnie na parkiet, bo nie umiem tańczyć, a chciałbym się nauczyć. Tyle tytułem wprowadzenia, a teraz wracamy do konkurencji.